Cześć, witajcie w szybkim przeglądzie suplementów firmy Amix Nutrition. Dzisiaj przedstawię stack kreatynowy złożony z aż 6 form kreatyn. Stack kreatynowy to mieszanka kilku różnych, najskuteczniejszych form kreatyn. Crea-Trix dostarcza nam ich aż 6. Crea-Trix to mieszanka, która zawiera aż 6 najlepszych form kreatyn. Dodatkowo wzbogacona jest o bardzo cenne substancje, m.in. beta-alaninę, która zwiększy siłę i wytrzymałość. W Crea-Trix znajdziemy dwie formy jabłczanu kreatyny, monohydrat, cytrynian, ester etylowy HCL i Kre-Alkalyn. Ta ostatnia jest najbardziej innowacyjną formą kreatyny na rynku. Dzięki temu zabiegowi uzyskujemy maksymalne efekty: wzrost siły, mocy i masy mięśniowej. Kolejnym elementem wchodzącym w skład naszego stacku kreatynowego jest Fosfomatrix, czyli mieszanka trzech bardzo ważnych i docenianych przez każdego sportowca minerałów, czyli fosforanu potasu, wapnia i sodu. Karnozyn, kolejny bardzo ważny składnik. Jest to autoryzowana, opatentowana forma beta-alaniny, czyli jednego z najlepszych suplementów wpływających na wydajność treningową zaraz obok kreatyny. Dlatego tego typu dodatek jest wręcz genialny i czyni z Crea-Trix suplement kompletny. Beta-alanina jest organicznym związkiem chemicznym, wytwarzana jest w wątrobie. Jest aminokwasem niebiałkowym. Działanie beta-alaniny jest ściśle związane ze stężeniem karnozyny w mięśniach. Kreatyna to zaraz obok odżywki białkowej i BCA najpopularniejszy suplement na rynku. Już od 30 lat jest powszechnie stosowana jako podstawowy element suplementacji sportowej. Jest to jeden z niewielu suplementów, który bezpośrednio poprawia wyniki sportowe i pomaga w budowaniu beztłuszczowej masy mięśniowej. Kreatyna jest doskonałym wyborem dla każdego sportowca trenującego na siłowni i nie tylko.